Danuta Holecka jest jedną z najbardziej znanych gwiazd telewizji polskiej. Dziennikarka całą swoją profesjonalną karierę spędziła na Woronicza. Jej debiut na antenie miał miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, krótko po tym, jak wygrała konkurs na pracownika telewizyjnej Jedynki. Prezenterka szybko sprawdziła się w nowej roli i otrzymała możliwość występów w porannych i popołudniowych wydaniach Wiadomości. Kilka lat po debiucie, wraz z Filipem Łobodzińskim, zaczęła prowadzić główne wydanie serwisu. Przez pewien czas związana była także z T V P trzy i T V P Info, gdzie pojawiała się w takich formatach jak Infoserwis i Minęła dwudziesta. W dwa tysiące dziesiątym roku zajęła stanowisko kierowniczki redakcji Wiadomości. W tej roli pracuje do dziś. Jednak w obliczu nieoficjalnych zmian, jakie mogą w najbliższym czasie dotknąć telewizję publiczną, dalsza kariera słynnej dziennikarki stanęła pod dużym znakiem zapytania. Z tego powodu o Danucie Holeckiej w ostatnim czasie zrobiło się szczególnie głośno. Zainteresowanie w mediach budzą nie tylko szczegóły jej życia zawodowego, ale także prywatnego. Jeden z głęboko skrywanych sekretów szefowej Wiadomości zdradził niedawno jej były redakcyjny kolega, Filip Łobodziński. Były gwiazdor T V P wyznał w rozmowie z dziennikarzami dużego formatu, że pięćdziesiąt pięć latka przez długi czas nie chciała przyznać się do swojego panieńskiego nazwiska. Przyjechała do Warszawy, do szkoły z internatem, w latach osiemdziesiątych, z maleńkiego miasteczka Lidzbarka Welskiego, gdzie mama była nauczycielką, a ojciec geodetą i miałem zawsze wrażenie, że ona się tego pochodzenia ciut wstydzi, można przeczytać w dodatku do Gazety Wyborczej. Choć prowadząca serwis informacyjny znana jest widzom jako Danuta Holecka, w oficjalnej dokumentacji dziennikarka figuruje jako Danuta Holecka, Dunin. Okazało się jednak, że żaden z członów nie jest jej panieńskim nazwiskiem. Prowadząca po ślubie przyjęła nazwisko męża. Gdy byliśmy na jakimś wspólnym wyjeździe telewizyjnym, kolega zapytał, dlaczego podpisuje się Dunin, Holecka. Czy Dunin to jej panieńskie? Wyjaśniła z zakłopotaniem, że mąż Krzysiek jest Dunin, Holecki i to po nim przyjęła oba człony nazwiska, wyjawił Filip Łobodziński. Kiedy wyszło na jaw, jak tak naprawdę nazywa się słynna prezenterka, Danuta Holecka nieco się zawstydziła. Pytana dalej, jak się nazywała przed ślubem, odpowiedziała z wyraźnym rumieńcem, Szuba, wspomina po latach jej redakcyjny kolega. Zobacz też.